Tani miejski elektryk? Tak miało być, ale Molicycle R jeden pozytywnie mnie zaskoczył. To damski model, który okazał się wygodny, stabilny i radzi sobie nawet w trudniejszym terenie. Jeździłam nim wygodnie w mieście, po lesie i na podjazdach. W upale, a nawet w deszczu. I muszę przyznać, że ma najlepsze siodełko, z jakim spotkałam się w tanim elektryku. Jeśli szukasz pierwszego e-roweru, koniecznie zobacz, co potrafi Molicycle R jeden. Mówię tu głównie do dziewczyn, bo sama jeżdżę i testuję ten rower z kobiecej perspektywy. Ale jeśli jesteś facetem, zostań. Moim zdaniem to nie jest rower wyłącznie dla kobiet. Oglądaj do końca, aby poznać szczerą opinię z pierwszej ręki. Na początek poznaj moją perspektywę na ten test. To nie jest mój pierwszy elektryk. Mam za sobą kilka tysięcy kilometrów na różnych e-bike'ach, więc wiem, co cieszy, a co irytuje po czasie. Pokażę Ci ten rower od strony praktycznej, tak jak się go naprawdę używa. Molicycle R jeden do testu udostępnił mi sklep buy best gear kropka com. Jednak nie ma wpływu na treść tej recenzji. Sklep ma teraz świetną ofertę na ten rower, więc koniecznie sprawdź aktualną cenę. Link zostawiam w opisie pod filmem. Rower po zamówieniu przyjeżdża w dużym, niemal trzydziestokilogramowym kartonie i wymaga samodzielnego montażu. Zdecydowanie warto, abyś miała kogoś do pomocy. Wyciągnięcie go z pudła i skręcenie to moim zdaniem zadanie na minimum godzinę. Instrukcja krok po kroku wprawdzie prowadzi przez proces składania, ale przy dokręcaniu śrub trzeba użyć trochę siły. Wszystko musi być dobrze spasowane. W zestawie są ładowarka i akcesoria, w tym klucze niezbędne do montażu, więc nie potrzebujesz swoich narzędzi. Pierwsze wrażenie po złożeniu? Rower wygląda solidnie. Masywna rama, duży wyświetlacz, rączki kierownicy wyłożone przyjemnym materiałem, coś a la skóra. Ten model ma obniżoną ramę typu step through, to tak zwana damka. Moim zdaniem ta konstrukcja jest bardzo praktyczna. Łatwo wsiądziesz nawet w spódnicy, w płaszczu czy mniej sprawnych ruchach. Ten rower docenią też panowie. Szczególnie wszyscy ceniący sobie wygodę wsiadania, jak również seniorzy, którzy wolą łatwiejsze wsiadanie bez podnoszenia nogi wysoko nad ramą. Do tego możesz dobrać kolor, który bardziej Ci pasuje. Mój model w połyskującym szarym wygląda całkiem elegancko i neutralnie. Dostępna jest też wersja pomarańczowa, zdecydowanie dla tych, którzy lubią się wyróżniać. Rower ma duże dwudziestosześciocalowe koła i wąskie opony jeden siedemdziesiąt pięć. To klasyczne miejskie rozwiązanie. Są komfortowe w jeździe, ciche, nie zamulają. W sam raz do jazdy po ścieżkach rowerowych, chodnikach, ale na nieutwardzonej nawierzchni też dają radę. Z prawej strony kierownicy masz manetkę do zmiany biegów, która obsługuje klasyczną siedmiobiegową przerzutkę Shimano. Z lewej sterujesz wspomaganiem elektrycznym i włączasz światło. Wszystko działa prosto i intuicyjnie, nie trzeba się tego uczyć. Jest tu też dzwonek, klasyczny, prosty i działa jak trzeba.
Centralnie mamy duży trzy i pół calowy wyświetlacz L C D. Co ważne, naprawdę dobrze widać go nawet w pełnym słońcu. Nawet jeśli masz na nosie okulary przeciwsłoneczne. Jest jasny i wyraźny. Przyciski kontrolera są rozmieszczone tak, że bez problemu obsłużysz je w czasie jazdy. Możesz dodatkowo przesunąć kontroler bliżej rączki, aby było to jeszcze wygodniejsze. Dodam, że wszystkie kabelki są estetycznie schowane, rower wygląda schludnie i nowocześnie. Teraz ciekawostka. Molicycle łączy się z aplikacją. Tutaj na bieżąco sprawdzisz zasięg, prędkość, statystyki. To przydatne, jeśli chcesz lepiej planować trasę albo po prostu lubisz mieć wszystko pod kontrolą. Z poziomu aplikacji możesz też podzielić się swoimi wynikami ze znajomymi. Teraz coś, co często się pomija. Siodełko. Tu w standardzie otrzymujesz model Freeway włoskiej marki Selle Royal z żelową wkładką. Jest dość miękkie, szerokie i dobrze wyprofilowane. Nawet po długich trasach nie obciera ani nie powoduje dyskomfortu. Zauważyłam wyraźną różnicę w porównaniu z poprzednimi elektrykami, gdzie twarde siodełko dawało się we znaki. Po osiemdziesięciu kilometrach wracasz do domu i nie dasz rady usiąść. A z Freeway tego problemu nie ma. A propos wygody, ergonomiczna kierownica dobrze leży w dłoniach, więc jazda tym rowerem jest po prostu przyjemna. Molicycle ma dobrą aluminiową ramę z wpinaną baterią. Dzięki temu rower ma dobrze wyważony środek ciężkości i dobrze się prowadzi na trasie. Jej rozmiar będzie dobry dla osób od stu sześćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów. Ja mam sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i pasuje perfekcyjnie. Rower jest wyposażony w błotniki, co nie jest oczywiste. To niby drobiazg, ale przy pierwszym deszczu docenisz je bardziej niż myślisz. Na tylnym kole mamy też bagażnik ze stabilnym stelażem, do którego w razie potrzeby przypniesz sakwy rowerowe. Całość waży nieco ponad dwadzieścia pięć kilogramów już z baterią. Nie jest ciężki jak na pełnowymiarowy rower elektryczny. Jest naprawdę stabilny i pewny na drodze. Silnik skutecznie wspomaga jazdę. Zwłaszcza niweluje wpływ masy na podjazdach i w zakrętach. Różnica jest zauważalna, szczególnie jeśli przesiadasz się ze zwykłego roweru, jednak nie przeszkadza w płynnej jeździe. Molicycle wytrzymuje obciążenie do stu dwudziestu kilogramów. W środku mamy bezśrodkowy silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu watów z momentem obrotowym czterdzieści dwa nanometry. To wystarczająco, aby wjeżdżać pod wzniesienia z pełną prędkością. Niemniej jednak wspomaganie elektryczne jest ograniczone do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Oczywiście da się jechać szybciej, pedałując. Jest też opcja zdjęcia ograniczenia prędkości wspomagania, a nawet montażu manetki gazu. Jeśli jednak zdecydujesz się na taką modyfikację, pamiętaj, że aby jeździć tym rowerem legalnie, będzie trzeba go zarejestrować i ubezpieczyć. No i nie można nim jeździć po ścieżkach rowerowych. Jeśli to Twój pierwszy elektryk, to pamiętaj też, że na prostych odcinkach możesz zawsze łatwo wyłączyć napęd elektryczny i jechać jak klasycznym rowerem. Kontroler reaguje inteligentnie. System wspomagania działa bardzo płynnie, załącza się miękko i precyzyjnie. Do wyboru masz pięć trybów oraz tak zwany tryb chodzenia, czyli wspomaganego prowadzenia roweru. Ten ostatni włączasz, gdy rower się zatrzyma. Na przykład, gdy potrzebujesz pomocy w prowadzeniu ciężkiego roweru. Wyobraź sobie, rower dociążony ciężkimi zakupami, który chcesz trochę podprowadzić, albo potrzebujesz wsparcia podczas wprowadzania go po schodach. Wystarczy, że przytrzymasz przycisk minus, rower rusza w tempie spacerowym, to jest sześć kilometrów na godzinę.
A jak z zasięgiem? Podczas pierwszego dnia testu przejechałam trzydzieści kilometrów w temperaturze dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza i zostało mi jeszcze cztery piąte baterii. To robi wrażenie. Molicycle ma baterię trzydzieści sześć woltów o pojemności czternaście i pół amperogodzin. Producent deklaruje zasięg do stu dziesięciu kilometrów, ale jak to zwykle bywa, sporo zależy od warunków, od poziomu wspomagania, terenu, twojej wagi i stylu jazdy. U mnie wyglądało to naprawdę dobrze. Ważę pięćdziesiąt osiem kilogramów, jechałam głównie na trybie pierwszym i drugim, czasami wskakiwałam na piąty i bateria spisała się świetnie. Po każdej z przejażdżek po kilkadziesiąt kilometrów zostawało mi jeszcze dużo zapasu, więc jak na codzienne miejskie trasy to naprawdę solidny wynik. Realny zasięg u mnie pokrył się z tym teoretycznym, ale sporo bawiłam się opcjami, więc mam poczucie, że mógłby być jeszcze większy. Ciekawe, jak zasięg będzie wyglądał z czasem po kilkudziesięciu cyklach ładowania. Zasubskrybuj mój kanał, wkrótce podzielę się aktualizacją. Baterię możesz bez problemu wyjąć i to jest ogromna wygoda. Waży około trzech kilogramów, więc bez problemu zabierzesz ją ze sobą do mieszkania czy biura. To nie jest tylko kwestia bezpieczeństwa. Wypinasz akumulator i nie musisz się martwić, że ktoś zainteresuje się Twoim rowerem na parkingu. Ale równie ważne, nie każdy z nas ma w domu albo w piwnicy miejsce, aby ładować cały rower. Tutaj po prostu odczepiasz baterię i ładujesz ją tam, gdzie Ci wygodnie. Pełne ładowanie zajmuje około pięciu do sześciu godzin. Rower ma klasę I P pięćdziesiąt cztery, co oznacza, że jest odporny na zachlapania i kurz, ale nie na intensywny ani długotrwały deszcz. Z drugiej strony nie musisz się martwić, gdy złapie cię deszcz w trasie. Jeżdżąc elektrykami miałam taką sytuację nieraz, łącznie z ulewą w trasie. E-bike dalej działa bez zarzutu, ale jeśli rower jest mokry i podłączysz baterię, może dojść do korozji lub zwarcia. Podsumowując, unikaj ładowania w deszczu lub po zmoczeniu styków, jeśli chcesz uniknąć uszkodzeń baterii. Bezpieczeństwo jazdy to dla mnie zawsze kluczowa sprawa. Rower ma hydrauliczne hamulce tarczowe, zarówno z przodu, jak i z tyłu. I muszę przyznać, że działają naprawdę lekko, ale skutecznie. Co ważne, rączki mają funkcję odcięcia zasilania, czyli kiedy zaczynasz hamować, silnik automatycznie się wyłącza. To dodatkowe zabezpieczenie, dzięki któremu skutecznie zatrzymasz rower. Do tego masz pełne oświetlenie. Dzięki temu rower jest lepiej widoczny, zwłaszcza wieczorem. Tylne światło uruchamia się automatycznie, gdy tylko naciśniesz hamulec. To model typowo miejski, ale przecież nawet w mieście nie zawsze jeździmy po gładkim asfalcie. Krawężniki, dziury, kostka brukowa. Na takich nawierzchniach naprawdę docenisz fakt, że z przodu masz amortyzator. Co więcej, możesz go łatwo dopasować do trasy. Wystarczy przekręcić pokrętło i ustawić poziom amortyzacji tak, jak Ci wygodnie.
Ogólnie on nie wygląda jak tani e-bike. Molicycle R jeden z obniżoną ramą typu step-through naprawdę zaskakuje. To dobrze przemyślany, praktyczny miejski rower, który ma wszystko, czego potrzebujesz na co dzień. Do jazdy do pracy, szybki wypad do sklepu albo dłuższą przejażdżkę w wolny dzień. Sprawdzi się też na nierównych ścieżkach, radząc sobie z wertepami i piaszczystymi drogami, co bywa wyzwaniem dla cięższych elektryków. Siodełko i rączki kierownicy sprawiają, że jedziesz wygodnie. A przy tym Molicycle dobrze wygląda, sylwetka bardzo przypomina standardowy rower miejski bez żadnych udziwnień. Podoba mi się, że bateria jest zlicowana z ramą. To wygląda bardzo estetycznie. Komfort jazdy, moc, zasięg i praktyczne detale. Jak na ten budżet wypada naprawdę świetnie. Na dłuższe trasy też da radę, zwłaszcza jeśli zależy Ci na wygodzie i stabilności. Dlatego jeśli szukasz swojego pierwszego elektryka, moim zdaniem Molicycle to bardzo dobry wybór. Jeszcze raz przypominam o ofercie buy best gear kropka com. Jest teraz wyjątkowo korzystna, a ponadto znajdziesz tam dużo więcej modeli różnego typu. Sprawdź link w opisie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny w wyborze roweru elektrycznego. Jeśli chcesz więcej takich recenzji, zasubskrybuj kanał. Będzie mi bardzo miło. A może Ty już masz swój e-rower? Podziel się swoim wyborem w komentarzu. Dzięki za dziś i do zobaczenia na trasie.